The wreckage should be just on the other side.
I can't see anything. You sure you're in the right spot?
I never forget a face.
Witam Was w następnym odcinku, już przed ostatnim levelu, to jest Nepal.
Once again, we find ourselves on a mountain without climbing gear. I doubt any of that snow and ice is stable.
A jutro będę nagrywać ostatnie starcie w
You should keep moving before it breaks on you.
I have done this before, you know.
Boliwii, czyli Boliwia Polska. To nie. O, Jezus. Tak mi się zacina, że po prostu nie da się. <laughs> I jeszcze przepraszam Was, bo w odcinku w Anglii znowu coś mi się zepsuło i jest czarne tło w niektórych momentach. Pewnie w tym też będą, ale może mniej albo więcej. Dobra. Tutaj muszę się streszczać, bo ja chcę tutaj to przejść szybko. Nie mogę tak, wiecie, przerywać nagrywania, bo wtedy na pewno będzie czarne tło. Żebym chciała sobie zrobić przerwę w nagrywaniu. Ale zrobię niedługo. Nie wiem, kiedy wrzucę ten odcinek. Podejrzewam albo dzisiaj, albo jutro. Ale podejrzewam chyba, że jutro dodam ten odcinek. Czyli no. Czyli w ten dzień, co będę nagrywać ostatnie starcie.
Now what? Back down and up somewhere else?
I dowiedziałam się, że w poniedziałek, czyli czekajcie, 24, 25, 26, 27 grudnia idę po nowy komputer. <laughs> No, czyli chyba zdążę to wszystko nagrać do poniedziałku. Też cię kocham, Lara. <sighs> Dobra, spokój, spokój. Nie bulwersować się. Od razu sobie dam to. Kurde. Czemu Lara nie chciałaś mi wskoczyć?
There it is.
Man, that's a wreck. How old were you? 8 or 9?
Something like that.
Skocz mi! No.
Jabadabadu! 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 Juhuhu! <laughs>
Look, now that's proper gear for getting to the top of a mountain.
That's one of Rutland's. I told him to mind his own business, and here he is following me to the ends of the earth.
Maybe he heard you wrong. You think he's in there?
I doubt it. Not when he could be at home with his feet up.
Dobra, ja tak o. Tygryska sobie załatwię stąd. Albo żeby nie przyciągać, załatwię go jednym strzałem. Cześć, cię kocham. I oczywiście już wyłączam ten kod.
Okay, be careful. You know this thing could go over the cliff any second.
To trzeba uważać, bo ja wolę stąd to przyciągnąć.
I knew it then, and I know it now.
Bo jak stanęłam tam od razu i przyciągnęłam to niechcący, popchnęłam to
I'll be fine, Zip. Don't worry.
Oh, hold up.
<laughs> i game over.
You walk in there without laying down this end, you'll go right over the edge.
Nie, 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 Lara, nie, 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 nie.
Good advice, Zip.
Gdzie ty idziesz?
You do look after me.
Lara, nie wolno.
You and Winston. He signs the checks.
Checkpoint! Ohoho, checkpoint.
Is that it?
Yes,
<clears throat>
it is.
O nie, Laro! Ojej, musiałam sprawdzić, czy włączałam w ogóle mikrofon. Teraz będzie na dół, pamiętam. Lara, uciekaj! Run! Run, Lara, Lara, jest! Nie będziemy cię oglądać. Okej. Uciekaj! To dam...
My God, Lara, this is fantastic.
This is fantastic.
Look at them all. This is a find in itself.
I ja tutaj przerywam, bardzo przepraszam was. Ale zauważyłam, że tutaj tak mi się tnie, więc nie da się w ogóle nagrywać i będzie czarny to przypuszczam. Więc zaraz wracam. Witam. Tak, tak strasznie mi się zacinało, że masakra. Powinno być 30 gdzieś tak około, jak nie nagrywam, a było 15, więc było masakra.
Rutland's men. I've been wondering where those were.
Run! Boom. Boom. Boom, no. Zrób boom. Dziękuję. Boom, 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 boom. O. Boom, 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 zrób boom. Haha. Dobra, wszystkie. Jaha. O, tutaj jeszcze jest beczka, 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 beczka. O, apteczki były tutaj. A, dobra. Trzymam bez apteczek chyba. Chociaż wrócę się faktycznie po apteczki. Ups. Fuck, Lara, no. O, nie strzelić we mnie, dziadu. Ile mam? Dwie, dobra. Wystarczy mi. Dam, nagrywanie, dobra. I tutaj niestety też przerywam nagrywanie. Znaczy zaraz przerywam. Jeszcze nie.
You're not gonna make it across, and you'll end up a popsicle if you try to swim it.
If only I could walk on water.
Bo będzie mi się zacinać. I na pewno nie uda mi się tak tego przejść. Więc zaraz wracam. Pa, pa. Już jedną apteczkę straciłam.
I na zabijanie jednym strzałem włączam kod, bo tam będzie tygrys, a ja nie lubię tygryska. A czy jaguar, czy co to jest? Tygrys to raczej nie jest. A, tnie się, tnie się, tnie się, tnie się. Dzień dobry. O nie, tam będzie jeszcze jeden.
Good thing these weren't here last time I came.
O, ta, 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 ta. Czekaj, wyłączymy latarkę. <laughs> Bujamy się. Abym tam trafiła. Dzień dobry. <laughs> Ja panu nie przeszkadzam, prawda? Dednij, no. No. Bardzo dziękuję.
That's strange. These doors weren't closed before.
I tutaj jest taka jakby coś takiego dziwnego, bo jak podejdziemy do tych drzwi i nacisniemy E, widzicie, co ona robi?
I suppose I'll have to work out how to get them open again.
Jakieś czarmary robi. To jest bardzo, bardzo podejrzane. Ja przypuszczam, co to może być, ale wam tego nie powiem. <laughs> Jak ktoś czyta mojego bloga, to może będzie wiedział, o co chodzi. I tak, najpierw bierzemy to małe. Przypuszczam, że małe bierzemy. <laughs> Fuck, Lara, no weź. Jaka Lara, no. Wchodzimy tutaj. Bierzemy to. I okej. I okej, teraz powinno być dobrze. Trochę mam nos zatkany, przepraszam was bardzo za to.
Dobra, teraz to musimy jakoś wsadzić w to coś. No. I drzwi się otwierają.
Every object here has a symbolic function. If only the outside world were the same.
Joho.
Oh, bother. Well, one thing at a time.
Zamknęły się. Filmik.
Well, that's all it does.
I mamy już.
It's been a big waste of time.
Haha.
Now I suppose it's time to work out how to leave this monastery.
Łoha. Dobra.
How about swinging Excalibur once?
Jedziemy.
Just for fun. It's a priceless artifact, not a toy. I'm just saying.
Oj. Uha.
Hell yeah!
And now we know how young Arthur became king.
Tnie się. Jezus. O, już trochę lepiej. Przez ten dym oczywiście. <laughs>
Run, Lara!
O, run, Lara, no. Jedziemy. Szybko. Szybko. Nie zdążę. Aha, zdążyłam.
So, any more sightseeing, Lara, or are you finished?
We're going back to Bolivia. Then we'll see.
Oh. No i przeszliśmy Boże, Peru chciałam znowu powiedzieć. Nepal. Więc szybko nam to poszło, bardzo szybko. Więc do usłyszenia w następnym odcinku, już ostatnim odcinku to będzie. Mam nadzieję, że dobrze mi to pójdzie, więc nie mam co innego powiedzieć, tylko goodbye, do usłyszenia w następnym odcinku, pa pa.